Nie?
Szczerze, no to powiem, nie wiem, sam, sam, sam się zastanawiam, czy, czy, czy się zrzeszać. No są różne, różne opinie na ten temat. Ja jestem ku rozwojowi M M A, zarówno zawodowego, jak i amatorskiego w Polsce. E, widzę, że tam są jakieś przepychanki słowne po, po, pomiędzy, pomiędzy szczególnie Mirkiem Oknińskim a włodarzami K S W. E, ja myślę, że każdy pomysł jest dobry, ale też są granice tej, tej, tej jak to się mówi, dostępności tego wszystkiego dla, dla innych, no bo wiadomo, są trenerzy z dużych klubów, są organizatorzy mały, małych, małych federacji i trenerzy, przepraszam, z małych, trenerzy z dużych klubów, z małych klubów, są małe federacje w organizacji M M A w Polsce i duże, no i to jeżeli to by się udało znaleźć złoty środek i pogodzić, żeby, żeby to szło ku dobremu, to ja jestem, ja jestem za tym, no ale jeżeli pójdzie to w tą stronę, że będą decydować tylko dwie czy trzy osoby w tym kraju o całym pięknie tego sportu, no to, no to, no te, temu jestem przeciwny na pewno, prawda?
Ja wiem z własnego doświadczenia, że generalnie związki potrafią też niszczyć sport, aczkolwiek to wszystko jest do poukładania i w zależności od tego, jacy ludzie tymi związkami zarządzają.
Znaczy też, też to tak odbieram, jak mówisz, bo spotkali żeśmy się z oporem, jeżeli chodzi o sport, Polski Związek, e, polskie związki, nie będę tutaj może wymieniał, ale polskie związki tak zwane sportowe, które zajmują się stójką i one ograniczają bardzo zawodników, szczególnie tych młodych. E, to są jakieś horrendalne składki członkowskie roczne, zdobywania stopni i tak dalej, żeby móc w ogóle uczestniczyć w rywalizacjach. A no, no powiedzmy, że nie każdego młodego adepta sztuk walki stać na to, żeby...
Nie każdemu jest to generalnie potrzebne nawet.
Nie każdemu jest to potrzebne, no są umiejętności, jeżeli ktoś się trenuje kilka lat, no to czy on musi mieć jakiś, jakiś szczebel, jakiś, jakiś pas, żeby móc y, udowodnić swoją wyższość nad zawodnikiem na rywalizacji sportowej? No myślę, że nie. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o stowarzyszenie tutaj M M A, no to zabrał, zabierają się za to osoby, które ten sport już znają od strony profesjonalnej i mają na to dobry pomysł, by, by właśnie to, mają kontakty i mają dobry pomysł, by, by, by po prostu no to amatorskie M M A u nas dać, dać tak, takiego pozytywnego kopniaka, bo do tej pory no, mamy Almę, która, która bardzo fajnie, prężnie działa, prężnie działa, trzyma się fajnie, ale, ale no im tego więcej, tym będzie na pewno lepiej.
I mają kontakty też, które mogą... No prężnie działa od lat tak naprawdę.
No, ja jestem, ja jestem tego zdania, że zawodnicy powinni się mieć, bić gdzie, gdzie tylko mogą, jak, jak, naj, jak najczęściej.
Czym więcej, tym lepiej.
Jeżeli by była taka druga Alma, no to naprawdę no, no, no to, to tylko służy ku dobremu, bo ci zawodnicy zamiast mieć czterdzieści amatorskich pojedynków przed przystąpieniem do zawodowstwa będą mieli osiemdziesiąt i tylko podniesie to e, M M A w Polsce.
No to jest bolączka na przykład boksu amatorskiego, olimpijskiego, bo, bo, bo tak naprawdę jest mało tych startów, tak? Zawodnicy nie mają gdzie walczyć.
No, no boks powoli umiera, tak nie ma się co tutaj oszukiwać, szczególnie amatorski, tak?
O!
Amatorski, ja mówię amatorski.
<laughs> Teraz dziewczyny trzy medale przywiozły już.
Ale no, no to wróćmy do lat tam dziewięćdziesiątych, gdzie wróćmy lat, do lat dziewięćdziesiątych, ja wiem, bo rozmawiam.
Serce mnie boli, jak tak. Wiem, że było lepiej. Wiem doskonale, wiem, o czym mówisz.
Było lepiej, były, były kluby, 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 były kluby związ-, związane z przemysłem, czy to górniczym, czy to hutniczym i tak dalej.
Zgadzam się.
I napra-, i naprawdę no te, to, to, ten boks był piękny wtedy.
Było łatwiej.
No, brakuje tego, no bo boks jest pięknym sportem. E, to jest podstawa każdego sportu walki i nie da się bez technik bokserskich e, ani walczyć w te typowej stójce, czy to kickbokserskiej, czy Muay Thai, nie da się bez boksu iść do M M A, no bo samymi zapasami i grapplingiem niestety, niestety świata się nie zbojuje i można się nadać na jakiś cios. Więc no, no, no brakuje tego rozwoju, ale no, no mam nadzieję, że jeszcze boks odżyje, ten amatorski w Polsce i będzie tak prężny jak w latach dziewięćdziesiątych, czy nawet wcześniej.